Witam wszystkich na kolejnym vlogu na moim kanale. Zapraszam Was do kolejnej miejscowości w Dolinie Loary, a zatem nie przedłużając, Wy sobie to oglądajcie, a ja z Wami dopiero wytłumaczę Wam wszystko i opowiem dopiero na samym końcu. Także do zobaczenia na końcu filmu.
Jak już wielu z Was zdążyło zauważyć, pojechaliśmy właśnie do Burgundii, do miejscowości Nevers. A jest to kolejne miasto w Dolinie Loary. A dlaczego tam? Dlatego, że jest to dla nas, a szczególnie dla mnie, jest to bardzo szczególne miejsce ze względu na to, że spoczywa tam święta Bernadetta z Nevers. A jest to osoba, która się urodziła w Lourds, później wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Miłości w Nevers i tam zaznała swojego wiecznego spoczynku. Nevers to nie tylko sam klasztor, jak i święta Bernadetta, ale również i miasto, i architektura oraz ludzie, którzy tam mieszkają. Żeby zobaczyć to, co chcesz, musisz wiedzieć, co chcesz zobaczyć. Nas generalnie jako fotografów interesuje przede wszystkim otoczenie, architektura oraz to, co mogłoby nas zafascynować do dalszej pracy. Wracając do świętej Bernadety. Święta Bernadetta przede wszystkim miała bardzo trudne życie. Wiele chorowała, dużo przeszła w życiu, była pogardzana oraz y, nikt jej nie wierzył. Były osoby, które y, na pewno w pewnym stopniu chciały jej w jakiś sposób uwierzyć, ale nie miała łatwego życia.
Nikt z nas nie ma łatwego życia. Każdy ma pod górkę, każdy musi pracować, każdy musi w jakiś sposób żyć. Ona też się nie poddawała. Dawała sobie w jakiś sposób radę. Owszem, bardzo szybko umarła w wieku tam trzydziestu kilku lat. W samym zakonie była chyba trzynaście. osiemnaście razy miała objawienie Matki Boskiej. Jest to w pewnym stopniu jakiś szczególny dla nas wyraz wiary, więc musimy wierzyć, przede wszystkim wytrwać oraz cieszyć się z tego, co zostało nam dane. Jeżeli chodzi o miasto, zobaczyliśmy wspaniałą katedrę, potężną, olbrzymie witraże, piękne witraże. Mieliśmy możliwość właśnie między innymi przejść jakby miasteczko z przewodnikiem, który nam bardzo wiele opowiedział. Jest też fajny pałac, który ma korzenie polskie, w którym w środku nie byliśmy, bo nie było na to czasu, byliśmy tylko jeden dzień. Dzień przeżyliśmy bardzo aktywnie. Pierwsze poszliśmy do zakonu, przeszliśmy z przewodnikiem jakby tak samo jakby zakon, klasztor tamten. Zobaczyliśmy Świętą Bernadettę, później pojechaliśmy na miasto, zobaczyliśmy katedrę, zobaczyliśmy pałac. Obok pałacu jest też bardzo piękny teatr. Naprzeciwko pałacu na zdjęciu, którym już pewnie zobaczyliście na Facebooku lub zobaczycie, jest bardzo fajne miejsce z napisem hashtag Nevers. <laughs> Kto wie, może wy przyjedziecie i zrobicie sobie tam na, na, na tle tego pałacu zdjęcie. Miejscowość jest bardzo fajna architektonicznie, jest przede wszystkim bardzo stara. Zachowane są niektóre części, części miast z czternastego wieku. Także na pewno niektóre rzeczy może Was zafascynują albo zaciekawią. Przede wszystkim Francja, Burgundia, czy Dolina Loary, czy nawet okolice Paryża. Wiecie, u nas pracowało się w drzewie i przede wszystkim poszliśmy trochę inaczej technologicznie. A tutaj dalej pracowano w kamieniu za ten czas. Dlatego tutaj, wiecie, było bardzo dużo specjalistów, bardzo dużo osób, które jakby pracowały całe życie pokoleniowo w kamieniu. I to są osoby, które rzeźbią kamieniem. Potrafią z tego kamienia zrobić, zrobić naprawdę różne bardzo ciekawe rzeczy. Na przykład yy, w katedrze mieliście yy, jedno zdjęcie, które też zrobiłem. Było to wyrzeźbienie w kamieniu takiego pięknego miasta. Yy, No stałem tam chwilę i oglądałem, dobrze się wpatrując w to, co, co zobaczyłem. Dlatego nie tylko jeździcie po to, żeby oglądać przede wszystkim turystykę. Zwróćcie uwagę na architekturę i otoczenie, samo miasto, jak wygląda. Pamiętacie Blois? To jest dopiero miasto. To jest miasto, które jest praktycznie jednym potężnym, jedną potężną fortyfikacją. Bardzo trudne miejsce do zdobycia. Chodząc po mieście, widzicie stare fortyfikacje, stare mury obronne. To jest do dzisiaj. Wystarczy się tylko rozejrzeć, ruszyć z parkingu, spod y, muzeum, czy spod katedry, czy spod zamku. Nie siedźcie w jednym miejscu, ruszcie się. To jest wszystko dla waszego zdrowia. Nie siedźcie przed telewizorem, nie siedźcie przed telefonem. To wam nic nie da. Jeżeli sami się nie weźmiecie za siebie, to kto wam pokaże to wszystko? Owszem, znajdziecie takich ludzi, którzy będą chcieli wam pokazywać. Między innymi ja, fotografów czy, czy youtuberów, vlogerów. Nas jest dużo. Ale samemu się gdzieś wybrać i zobaczyć te miejsca, to jest całkowicie inna ekspresja tego, co widzicie. YouTube nie odda wam tego wszystkiego. Dlatego ja was zachęcam do tego, żebyście się wybrali w takie właśnie miejsca. Wybrali się do Lourdes, wybrali się właśnie nawet do Nevers, do Świętej Bernadety, pomodlili się chwilę, nawet w domu. Ale kto wie, może się kiedyś zobaczymy gdzieś na jakimś zamku, nawet w Polsce. Do Malborka kiedyś się chcę wybrać. W Warszawie byłem. Może w przyszłym roku, co jest najbardziej prawdopodobne, zrobię serię z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Dlatego, nie przedłużając, zostaw subskrypcję, zostaw lajka i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema i cześć!